Dwa kruche ciasteczka, złocisty karmel i pyszna czekolada. Twix. Wrzuć pauzę, smakuj życie.
Kiedy czujesz ból, wiesz dokładnie, w którym miejscu. Nurofen to rozumie. Bezpieczna dawka leku działa dokładnie w miejscu bólu, dając Ci ulgę tam, gdzie jej potrzebujesz. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Nurofen celnie trafia w ból, a na silny ból weź Nurofen Forte.